No i cześć, dzień dobry. Witam Was w niedzielne południe. Zobaczcie, jak śniegu nawaliło przez sobotę i niedzielę właściwie, bo od piątku wieczora zaczęło padać. Wiem, że nie w całej Polsce tak jest. No ja z tego może jakoś specjalnie zadowolony nie jestem, bo mam z tego powodu dużo pracy i też nie jestem zwolennikiem zimy, ale wiem, że część z Was lubi zimę, a szczególnie ci, którzy jeżdżą na nartach. No więc zapewniam Was, że jakieś 20 km w tamtą stronę są góry i tam śniegu jest pod dostatkiem. Zobaczcie, ile nawaliło. Wyraźnie to widać na tym koszu na śmieci. Jest grubo, 35 cm, nawet 38 było o poranku, a cały czas od czasu do czasu przychodzi śnieżyca i dosypuje. Widać proporcje wielkości kosza i śniegu. Dużo pracy mnie czeka, bo muszę odśnieżyć jeszcze wjazd, który się ciągnie tam w kierunku drogi 100 metrów ponad, bo inaczej nie wyjadę rano do pracy. I to jest charuwa niesamowita. Ale dzisiaj nie o tym w tym odcinku. Dzisiaj chciałem znowu, bo chyba już była o tym mowa w zeszłym roku, wspomnieć co nieco o produkcji prądu przez panele fotowoltaiczne zimą. Bo od czasu do czasu dostaję pytania, czy jest sens to zakładać na zimę i zasilać tym na przykład pompę ciepła. No i to Wam mniej więcej zobrazuję, czy jest taki sens. Nieważne jakie panele kupicie, procentowo zawsze się to będzie miało tak samo. Tutaj akurat mam starsze ogniwa. Jest ich tutaj w tym wypadku 10 sztuk w tym stringu. One mają nominalnie po 210 W, ale to są te mniejsze gabarytowo. Teraz się chyba już takich nie produkuje, produkuje się większe. 210 W, no i te 210 W realnie występuje dwa razy w roku, jak jest idealna pogoda, chłodno bardzo i idealne nasłonecznienie, szczególnie wczesną wiosną. Ale średnio statystycznie musicie liczyć, że <clears throat> panel w lecie produkuje 2/3 mocy. I to się mniej więcej zgadza, bo taki jeden string mając 2100 W z 10 sztuk, tak jak wspomniałem, produkuje mniej więcej 1600 W w ciągu lata, jak jest upał, jak jest gorąco, przy odpowiednim nasłonecznieniu. A ile teraz zimą? No właśnie, zdjąłem kupę śniegu z tego, wszystko to tu leży z boku, żeby zrobić test, ale jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że zimą na ogół mamy takie niebo. I tu jest gdzieś teraz słońce, którego nie widać. Warstwa chmur jest dość cienka, bo czasami widuje tarczę słońca tak ledwo, ledwo przez chmury, więc trochę tego światła jednak przenika. W momencie jak je wyczyściłem, bo takie mniej więcej malutkie zaśnieżenie jak jest teraz, niespecjalnie wpływa na obniżenie mocy. Dopiero jak się zrobi czapeczka śniegu, to są przysłonięte. W momencie jak je odśnieżyłem, wyskoczyło mi 300 W z tego jednego stringu, więc jest to tak trochę nawet przyzwoicie, bo 10%, ale nie ma tu mowy o jakiejś energii do zasilania pompy ciepła i tak dalej, bo potrzebowalibyśmy z 3000 W i musielibyśmy mieć 100 takich paneli, żeby w taką pogodę wygenerować 3 kW energii. Zresztą gdybyśmy mieli 100 takich paneli, to jaki nadmiar mocy byłby w sezonie letnim, nie do spożytkowania prawie, że no można to oddać do sieci, ale to się przy obecnych wypłatach za energię produkowaną w ogóle nie opłaca i prędzej Was zjedzą koszty paneli i ich wymiany po 10 czy kilkunastu latach. W każdym razie nie jest to zbyt opłacalne, ale czasami rąbnie słońcem. No i jak mamy dojście do paneli i możemy je odśnieżyć, bo są gdzieś pod ręką, to warto, bo jak zimą się pojawi trochę słońca, to jednak ta produkcja jest troszkę większa i parę dni temu było słonecznie cały dzień i było coś tej produkcji. Ten string produkował w szczytowym momencie 1000 W, czyli połowę swojej nominalnej mocy. To jest coś jak na grudzień, ale w momencie jak był oświetlony tak idealnie, bo on tu, tak jak widzicie, ma wolną przestrzeń i cały jest idealnie doświetlony, nie ma żadnych zacienień, więc w południe świetnie sobie radził. No i ogólnie jak jest słońce, to jest, ale jak go nie ma, to nie ma, a dobrze wiemy, że zimą jest głównie tak i tak jest właściwie przez 80% czasu. 80% czasu przez 3 miesiące zimowe. Czasami coś tam słońce błyśnie, ale musimy zdążyć odśnieżyć panele. I troszkę tej energii wyprodukujemy bardzo mało. Patrząc na kwotowe ilości, to nie wiem, z parę złotych uzyskamy w ciągu jednego słonecznego dnia oczywiście. Więc sami ocencie, czy warto, czy nie warto. Moim zdaniem warto tylko wtedy, jeżeli ktoś chce się trochę poruszać, żeby kondycji nabrać. No i tylko wtedy, jak się ma do nich dobry dostęp, bo jak są na dachu, to zupełnie nie warto. Tyle tego śniegu jest na panelach, które są, widzicie, pod kątem i tak mniej więcej było tutaj, po 20 cm, no bo trochę zjeżdża, no ale jednak dużo, dużo się uzbierało. Tutaj mam drugi string, który robiłem i ledwo go skończyłem zrobić jesienią, ale jeszcze panele zmieniam na inny model. I on też tak około 300 W, nie? Czyli ten i ten razem 600. Oczywiście teraz, jak jest tak pochmurno. Buduję dużo tych stringów z tego powodu, że szklarnia będzie uruchamiana za niedługo całoroczna. No i ta energia, każda energia mi się przyda, a energia off-grid będzie pompowana w takie akumulatory ciepła, które będą w szklarni, ale to zobaczycie w przyszłości. No bo jakbyście zauważyli, to mówimy tu o fotowoltaice na kanale, który nie jest wcale temu poświęcony. Dobra, troszeczkę się nagadałem na temat paneli. Sami sobie możecie policzyć, jak to wygląda z tymi panelami. No i tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękóweczka za oglądanie. Do następnego mroźnego dnia. Cześć, na razie.
No a w dzisiejszym śnieżnym odcinku wracamy do tematu paneli fotowoltaicznych. Ja wiem, że to nie jest temat tego kanału, ale pośrednio jest i będę takie wrzutki robił w przyszłości, bo u mnie panele będą generowały energię w przyszłości do szklarni egzotycznej, która cały rok będzie ogrzewana i tam będzie to ciepło magazynowane w takim magazynie energii, który zobaczycie, magazynie energii cieplnej. Ale to w przyszłości, to chyba jeszcze dość odległej. Natomiast dzisiaj chciałem co nieco znowu wspomnieć o panelach, bo wiem, że już coś na ten temat mówiłem, ale są osoby, które mnie często pytają, czy opłaca się założyć panele z powodu zimy, żeby się zimą trochę dogrzać, doprodukować prądu. Czy to ma sens, czy da się tymi panelami zasilić na przykład pompę ciepła. I z dzisiejszego odcinka się tego dowiecie, sami sobie wydedukujecie, czy się opłaci. Ja Wam na początku powiem, że mam dość stare panele, ale nie ma to specjalnego znaczenia, bo tu chodzi tylko o przestrzeń, którą one zajmują. Jeżeli kupicie nowe panele, to panel będzie po prostu troszeczkę mniejszy gabarytowo. Wiecie, stosunek metra kwadratowego do ilości wytwarzanych wat. Natomiast nie ma to znaczenia, czy to są starsze używane panele, czy są to nówki ze sklepu. Zawsze proporcje będą takie same, więc możecie sobie to przeliczyć. Te panele, które widzicie, jest ich w tym stringu 10 sztuk. Każdy panel ma nominalnie na naklejce 210 W. Gdyby miały te większe rozmiary, co współczesne panele, które najczęściej się sprzedaje, no to te same ogniwa miałyby około 300 W, 350. Są to po prostu troszeczkę mniejsze panele, ale tak jak wspomniałem, nie ma to tu znaczenia. Ten string, czyli ten zestaw paneli 10 sztuk, no jak łatwo policzyć, powinien dawać 2100 W. 2100 W to one dają, ale kilka razy w roku wiosną, jak jest bardzo chłodno i świetnie rąbnie słońcem, niebo jest przedmuchane po jakichś deszczach i tak dalej, więc zdarza się. Zdarza się, ale dosłownie kilka razy w roku. Średnio statystycznie to te panele w dobrą pogodę letnią w lecie, cały ten string daje około 1600 W, czasami 1700 przez moment, a czasami tylko 1400, 1300, jak niebo jest takie zamleczone parą wodną. I tak to najczęściej pracuje, czyli około 2 trzecie, 3/4 mocy nominalnej. Tak będą Wam działały każde panele, nieważne które panele kupicie, nawet najnowsze modele, najdroższe. To już wynika z tego, że no niestety Polska jest Polską, tutaj niebo jest zwykle czymś przymleczone i te promienie słoneczne w 100% nie docierają do tych paneli. Jak to wygląda zimą? W momencie jak to odśnieżyłem wszystko w tej chwili, pomimo tego, że pada śnieg, jak widać, i niebo jest trochę zawalone chmurami, <laughs> trochę mocno, nawet ich nie widać, bo wszystko jest równomiernie przykryte, No to te panele w pewnym momencie dały mi 300 W, czyli jakieś 10% mocy. Całkiem fajnie, ale na pompę ciepła całkiem mało, bo potrzebujecie co najmniej 3000 W. Czyli tych paneli musiałoby być 100, żeby w taki śnieżny dzień, w założeniu, że będziemy mieć je czyste, mogły zasilić tylko pompę ciepła. Oczywiście bierzemy też pod uwagę, że dzień jest zimą bardzo krótki, tej energii jest bardzo mało, w bardzo krótkim czasie ona jest, więc sami ocencie, jak się to opłaca. W ciągu zimy, grudzień, styczeń, luty, na ogół 80% czasu, a przynajmniej u mnie tu na Śląsku, bo na północy Polski jest ta statystyka trochę lepsza, na przykład dzisiaj podobno tam tak śnieg nie pada i nie ma tego śniegu tyle. Na północy Polski jest trochę lepiej, ale gdyby było słońce, gdyby dzisiaj było słońce, bo tak się zdarzyło parę dni temu i miałem je odśnieżone, no to wytworzyłyby około 1000 W, więc połowę nominalnej mocy. Całkiem fajnie, z tym, że tak jak wspominałem, u nas tego słońca nie ma zimą i zwykle jest tak jak dzisiaj, albo są to tylko króciutkie przebłyski. Więc nie ma co liczyć na energię zimą. Już w październiku się ona kończy, a zaczyna się w okolicach kwietnia mniej więcej. Marzec, kwiecień, jak już trochę słońce czasami przyświeca. Wszystko zależy od zimy, bo każda zima jest inna. Wiadomo, że może się trafić zima mocno słoneczna w pewnym momencie, a może się trafić bardzo pochmurna, co zresztą ostatnio przez 2 lata miało miejsce. Więc możecie sobie wydedukować teraz i wyliczyć, czy to się opłaca, bo już widać, że nie. Nie ogrzejecie się tym zimą. Fakt, że latem będzie duży nadmiar prądu, ale zimą się nie ogrzejecie. Natomiast budując z tego off-grida, to poniekąd jest to możliwość ogrzania się pompą ciepła w zimę, bo produkując prąd całym sezonem letnim przez 3/4 roku, no poczyniacie bardzo duże oszczędności. I taki jeden string, który tutaj mamy 2000 W, w przeciętnym, zwykłym domku jest w stanie Was zasilić niemal całą dobę w sezonie letnim, więc rachunki spadają Wam niemal do zera. No i te pieniążki włożone do świnki skarbonki można wykorzystać w zimę na ogrzanie się pompą ciepła. Więc teoretycznie to działa, ale nie bezpośrednio zimą. No i tyle bym miał do powiedzenia w dzisiejszym odcinku. Znowu mi zawaliło wszystko śniegiem dosłownie na waszych oczach. Przed chwilą było czyściutko. No i tak to się właśnie opłaca. A ja muszę się zabierać za odśnieżanie mojego dojazdu, który jest mniej więcej taki długi jak ta łąka, którą widzicie za płotem. Czyli mamy tutaj ze 100 kilkadziesiąt metrów, bo tam jest droga, tam gdzie te drzewa. A tak to wygląda u mnie spod furtki. Odśnieżona połowa, już mi kręgosłup pęka, no bo ja tam coś mam z deskami. Tutaj macie jeden słup, tam jest drugi, tam jest trzeci. No jeszcze kawałek zostało, więc jest połowa równo. A między słupami, o ile dobrze kojarzę, jest 35 metrów. Fuh, idę dalej odśnieżać.
Muszę jakiś pług do traktorka wymyśleć, ale wydaje mi się, że nie dałby rady, bo tego śniegu jest 40 cm i jest taki zbity, trochę mokry. Po prostu by się blokował. Trzeba by to na bieżąco co chwilę odśnieżać, ale jak mnie nie ma w domu, to właśnie jest problem. No i jazda, łopata i do dzieła. No i teraz pod koniec filmu takie małe wtrącenie. Kończy nam się dzień, pomału słońce będzie zachodzić, pewnie za godzinę, jest gdzieś tam za chmurami. Sumaryczna produkcja z dnia dzisiejszego to jest 1 kW z tych właśnie ogniw, bo na dachu nie odśnieżyłem, to mam drugi zestaw, który jest podłączony pod ten inwerter. Więc 1 kW to jest nic, nic jak na potrzeby domowe, ale zawsze coś, zawsze coś, takie małe coś. Więc tak to wygląda w ponury dzień. Oczywiście gdyby te słońce było, to byłoby pewnie kilka kilowat. No ale niestety nie było i tak jest większą część zimy.